Witam wszystkich. Chciałbym omówić monitorowanie danych w sieci A N N. Otóż y, y, w sieci A N N dane przechodzą między warstwami i pytanie, jak to jest ich z wielkością? Czy mogą być bardzo duże i nic się nie dzieje złego? Czy mogą być bardzo małe i nic się nie dzieje z tego powodu? Otóż nie. Otóż jeżeli są bardzo duże, to nasze dane może to prowadzić do eksplozji gradientów. Jeżeli są bardzo małe, może prowadzić do zaniku. W związku z tym taką sieć może y, ciężko się trenować. No i co w takiej sytuacji robimy? Po pierwsze monitorujemy y, wielkości danych, czyli podpinamy się do jakiejś warstwy i sprawdzamy, co ona ma na wejściu. Y, na przykład w trakcie treningu, czy powiedzmy, że podczas ostatniego cyklu treningu. W ten sposób zobaczymy, co dana y, warstwa miała na wejściu. Czy wartości duże, małe. No jak to sprawdzić? No jest, są sposoby na to, żeby y, na przykład przypisać y, do atrybutów poszczególne etapy forwarda. Następnie y, można się do tych etapów forwarda dostać poprzez atrybut, przekonwertować to do macierzy, bo pewnie to jest tensorem. No i wyodrębnić na przykład na przy ostatnią próbkę w taki oto sposób i będziemy mieli histogram. Dobrze. Tak więc tak. No jak unikać tych dużych wartości? N N init K-means normal to jest pierwsza taka jedna z podstawowych metod, która przy pomocy inicjalizacji wag, dobrze inicjalizując wagę zgodnie z wartościami rozkładu normalnego, pozwoli nam uniknąć nadmiernego ich rozrostu, yy, nadmiernego rozrostu wartości. W ten sposób unikamy eksplozji gradientów. Dobrze. No i zobaczmy, mamy taki przykładowy histogram. Miałem tutaj wartości głównie między sto, dwieście dwadzieścia, no i ten nieszczęsne zera. Co się stało, gdy zastosowałem? Wartości znacznie spadły i kumulowały się w pobliżu jakiejś tam średniej. Tak więc y, y, zmniejszyliśmy wartości poprzez inicjalizację wag. No i to będzie tyle.